Idzie. No i co? Czarna krówka w kropki bordo gryzła trawę, kręcąc mordą. No. Szamać. Co, przerwa śniadaniowa jest, czy co? Do roboty. Jesteście maszynami do produkcji mleka i macie jeść trawkę, a potem musicie mleko dawać. A nie tak, żeby przerwę sobie robić, bo sesja fotograficzna wam się zachciała, tak? No. Umyślili sobie. No wiem, to trochę mądrzejsze ode mnie jesteście, no bo <laughs> to ja wam robię zdjęcie. To takie poważne miny. Uśmiech proszę, no. Taka poważna mina jakby, nie wiem. No tak, no konkurs piękności zrobiłem, no to musi być poważna mina, no. A ty co, tyłem do kamery? Nie, no oczywiście, no z szacunkiem, tylko nie na... To nie będzie atak na fotografa, bo tak, bo bez pytania zabrałem się za fotografowanie. Nie, może to nie będzie atak na fotografa. To takie pożegnanie nasze krówki, bo nie wiem, czy w tym roku jeszcze was tak wolno stojąco zobaczę. Podszedłbym bliżej, ale powiem ci szczerze, że ja się boję. No, nawet ci łapę podał. Cio, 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 no. Ale ty jesteś przyjacielsko nastawiona, tylko uczciwie ci powiem, taką babę nie jak ty, to bym się bał. <laughs> Cio, no, chodź, <clears throat> spróbujemy ci podać trawkę. Tak? No, no, kochana, no, no, kochana jesteś, na pewno tu trawki jest. O nie, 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 tego nie, żeby mnie się kobieta się mnie bała, to już nie. O, idziesz do mnie, idziesz. No widzisz, jak kamera, rozumiesz, przyciąga zainteresowanie? No. Nie, oczywiście. Co? Pogłaskamy po buzi? Nie bój się, pogłaskać chciałem. Nie, nie, jak się was nie bać, to nie. Nie przerywam wam śniadania. No dobra, dziękuję za fotografię. Hej. Hej do.